Miałem wczoraj zrobić tematyczny na temat niepodległości. Czy jest tym samym? Ale w efekcie uświadomiłem sobie, że sam tego nie wiem. I w sumie zacząłem się zastanawiać, czym właściwie jest ta niepodległość. Zasadniczo nigdy się nad tym nie zastanawiałem. Do wczoraj. Tak naprawdę, tak poważnie. Nigdy się nie zastanawiałem nad tym. Po prostu zawsze traktowałem to w formie wolnościowej, ale głębszego przemyślenia za tym nie było. A że jest środek nocy, to ten materiał będę traktował jak zapis własnych myśli. Sięgnąłem więc do definicji, gdzie napisane jest jasno, że niepodległość jest to, cytując Wikipedię, niezależność kraju od formalnego i nieformalnego wpływu innych jednostek politycznych. Pytanie brzmi, czy naprawdę tak wygląda niepodległość? O to w niej chodzi? O kraj jako podmiot? O politykę? Okej. O ile odnosimy się do wydarzeń sprzed 100 lat, to się można z tym zgodzić. Już mniejsza o zależności historyczne, ale jednak czy o to chodziło? Czy tylko tym była dla naszych pradziadków? Na tym się kończy? Zwłaszcza dziś, kiedy mamy siatki powiązań, umów i zwierzchnictw mniej lub bardziej oczywistych. Bo przecież mamy NATO, ONZ, Unię, traktaty, potęgi gospodarcze, ale mamy też rynek globalny, umowy handlowe z sąsiadami, mniej lub bardziej jawne i wielkie światowe korporacje. Czy wobec tego, czy to jest aktualne? Czym jest niepodległość dzisiaj? Pytanie bez odpowiedzi, jakie lubię. I tu błyskawicznie dostałem lekcję. Ta. Los bywa przewrotny, prawda? Jak szybko można dostać pstryczka w nos. Bo bardzo dobrą lekcję dała mi pewna młodziutka osóbka. Szczerze powiedziawszy, to musiałem pogodzić się z tym, że wobec tej sytuacji przy tamtej rozmowie okazałem się być słaby. Nie. Musiałem odsłonić swoją słabość, aby właśnie taką lekcję otrzymać. Otrzymać i zrozumieć po kilku godzinach kołatania mi się w głowie.
Być może zbyt mocno przesiąknąłem sprawami codziennymi. Być może za bardzo zacząłem skupiać się na tym, że może być gorzej, zamiast, że może być lepiej. A być może to po prostu przejaw mojego protekcjonalizmu. Tak czy inaczej, najwyraźniej oddaliłem się od starej zasady. Kto nie ryzykuje, ten nie je. A to błąd. Bo czasem powód jest ważniejszy niż ewentualne straty. Niepodległość to jest możliwość, chęć, wola i siła do tego, by stanowić o samym sobie. Do tego, by ograniczać czyjeś nie tylko kontrolę, ale i wpływ na nas. Zaznaczyć siebie. Tak jak dzieci mogą sobie wywalczyć z czasem niezależność względem rodziców, tak jak możemy wywalczyć niepodległość względem okupanta, względem despotycznego partnera, szefa w pracy, przepisów prawnych, ludzi, instytucji, własnych lęków. Tak też możemy względem władzy. Ta. Bo w sumie do tego się to sprowadza, co? Sprowadza się do stanięcia w kontrze względem władzy. Ale żeby nie było, nie chodzi mi tu o bunt. Od myśli się zaczyna. Wywalczenie niezależności względem władzy. Nieważne, o jakiej mówimy, nieważne, czy mówimy w kontekście narodu, kraju, czy pojedynczej osoby. Do tego, by ktoś nie miał nad nami kontroli. Do tego, by się nie bać. By przełamywać strach. By umieć powiedzieć, co się myśli, czego się chce, czego się pragnie. Umieć przejść do przodu. Czasem nawet z pozoru proste, prozaiczne rzeczy dla kogoś innego mogą być niebotycznie trudne. Czasem nawet przemyślenie czegoś jest wielką odwagą.
A potem, kto wie, może nagle to coś stanie się dużo prostsze, a może trudniejsze. Ale to nie ma znaczenia. Chodzi o walkę o siebie. Teraz właśnie tak wygląda to, jak ja widzę niepodległość. Że o to w tym chodzi. I myślę, że wcale o nic innego nie chodziło naszym pradziadom. Niepodległość jest pierwszym krokiem do bycia wolnym człowiekiem. Do tego, by walczyć, być wolnym, stanowić o samym sobie, by tworzyć życie takim, jakie się chce, żeby było. To jest niepodległość. Niepodległość daje wolność. Tak na boku. Jeszcze jakiś czas temu, gdy ktoś mnie zapytał, to stwierdziłem, że w kraju, w ludziach ta chęć wolności zanika, jakby przemiera. Pojawiła się jakaś apatia, nihilizm, krótkowzroczność. Sam nie wiem, że z wilków staliśmy się pieskami kanapowymi. Jednak ta młoda osóbka pokazała mi, że może się bać, ale jest gotowa przejść po swoje. Pokazała, że w ludziach, zwłaszcza tych młodych, jest wola. Być może boją się, być może nie widzą w tym wielkiego sensu, ale mają wolę, by być wolnym. Jeśli kiedyś przyjdzie taki czas, przyjdzie taka potrzeba, wierzę, że staną i będą bronić swojej wolności. Nie martwię się o to. A wtedy... Wtedy ja stanę obok was. Nie, zaczynam gadać jak stary dziad. Dobranoc.